Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w kolejnym projekcie Denko. Popatrzcie, kosz jest pełny. Odstawię sobie go na bok. No i co? Będziemy od razu przechodzić, żeby filmik nie trwał nie wiadomo jak długo. Zacznę od ostatniego opakowania, właściwie no opakowania po opakowaniu, że tak to nazwę, z Be Beauty płatki kosmetyczne Maxi. Niestety nie mam na zapasie już więcej, ale w marcu na pewno wybiorę się do Polski, przynajmniej na granicę, i zrobię sobie zapas pod warunkiem, że będą dostępne. Według mnie najlepsze i niedrogie płatki, czego chcieć więcej. A wierzcie mi, że jest różnica w płatkach niesamowita. Dalej mamy także z Biedronki New Qui Young Fantasy Mask i to była zrelaksowana lama. Maseczka na tkaninie, ukojenie Depantenol, ekstrakt z hibiskusa. No ja nie wyglądałam jak lama, bardziej jak taki osiołek. No ale maseczka była fajna, nawilżyła, żeby ukoiła. No pff, maseczka na twarz w płachcie, a one chyba wszystkie raczej koją. Zużyłam także, słuchajcie, aż 3 świece. Pierwsza z Yankee Candle Simply Home Holiday Magic. To już była świeca, która u mnie bardzo, bardzo długo stała, kupiona kiedyś w TK Maxie za 12,99. No i to był taki typowy świąteczny zapach, bardzo ładna, bardzo intensywnie wyczuwalna. Także nic dodać, nic ująć. Kolejna z Yankee Candle Apple Spice i to jest seria Food and Spice. No rzeczywiście też bardzo ładnie się wypaliła. Ta była, na początku ją wyczuwałam bardzo mocno, a z czasem się przyzwyczaił mój nos. Bardzo ładny zapach, bardzo ładny zapach. I ostatnia, którą wypaliłam, jest także z Yankee Candle, także seria Food and Spice i to było Home Sweet Home. Prezentowała się tak, o, ja ją już paliłam mieszkając jeszcze w Chemnitz, w kuchni się u mnie zawsze paliła. Natomiast no jak się tutaj przeprowadziłam, to miałam jej mniej więcej jeszcze tyle, więc stwierdziłam, że ją wypalę. Bardzo intensywny zapach, to nie będzie zapach dla każdego, bo on jest bardzo taki, wiecie co, tutaj nelkę czuć, tutaj czuć cynamon, ogółem takie bardzo ostre przyprawy. Także jak mówię, no ja do świec na razie nie wracam, jak widzicie sukcesywnie wypalam wszystko, co nawinie mi się pod rękę.
Z Marion zużyłam termoochrona, mgiełka chroniąca włosy przed działaniem wysokiej temperatury, suszarka i prostownica. Uwielbiam, uwielbiam i jeszcze raz uwielbiam. Mam jeszcze opakowanie białe, które ma chyba te włosy jeszcze unosić. W każdym bądź razie, jak tylko będę miała dostęp do drogerii Natura, to oczywiście jak najbardziej wrócę. Z Jesa, Jessa, nie wiem do końca jak to się czyta, słuchajcie, zużyłam takie opakowanie z 20 sztukami chusteczek do higieny intymnej. Coś bardzo potrzebnego, jeżeli jestem gdzieś w podróży, czy na przykład mam okres i chcę się odświeżyć. Naprawdę fajna rzecz. Z Action zużyłam maseczkę, która nazywała się Maseczka na twarz białko jaja. Zapewnia skórze promienisty wygląd i działa zmiękczająco. Prezentowała się tak o, jak nie wiem, z 95% maseczek z Action była bardzo dobrze nawilżona. Nie widziałam, wiecie, żeby ona mi tam specjalnie coś na twarzy rozjaśniła. Może po prostu niewystarczająco długo ją trzymałam. Z Isany kolejny olejek, który skończył mi się niesamowicie szybko. Do mycia gąbeczek. Ja pod prysznic nie używam, bo nie mogę znieść tego zapachu. Tutaj zużyłam, słuchajcie, próbkę z Lancôme La Vie est Belle. Kiedyś miałam pełnowymiarową wersję, uwielbiam ten zapach. Jest taki słodki, kobiecy, coś fantastycznego. Z Fa zużyłam Cream and Oil, żel pod prysznic z olejkiem kokosowym i o zapachu masła kokosowego. Przepiękny zapach. Kiedyś częściej zakupowałam ten żel. Uwielbiam, bo to jest taki ciepły zapach. Troszeczkę delikatnie mleczno-kakaowy. Coś przepięknego. Ja ogółem żele z Fa bardzo lubię. Z Isany zużyłam piankę do golenia w końcu, bo miałam ją naprawdę bardzo długo i teraz mam w użytku z Balei i to była jakaś limitowana edycja, więc podejrzewam, że już jej nie ma. Co my mamy dalej? Krem do rąk z Vandini i to był krem nawilżający z kwiatem magnolii i mleczkiem migdałowym. Taka miniaturka 30 ml, którą miałam w kalendarzu adwentowym. Bardzo fajnie nawilżał dłonie ten krem. On jest, słuchajcie, bez silikonów, bez olei mineralnych, bez parabenów i nietestowany na zwierzętach, wegański i dermatologicznie przetestowany. Może nie jest to najtańsza marka, ale jest naprawdę bardzo fajna i do tej pory wszystkie produkty, które od nich miałam, zachwycały mnie.
Z The Ordinary, słuchajcie, zużyłam Glycolic Acid 7% Tonic Solution, czyli po prostu tonik, który miał pojemność 240 ml i naprawdę używałam go przez kilka ładnych miesięcy, nie wiem, ze 3, może i nawet 3,5, wieczór w wieczór, także był niesamowicie wydajny. I to jest mój pierwszy produkt z The Ordinary, który zużyłam, mam jeszcze dwa inne. Jeżeli chodzi o samo działanie, wiecie co, ciężko mi jest powiedzieć, czy on coś dawał. Na pewno, na pewno, bo nie musiałam tak często peelingować skóry twarzy, więc myślę, że na przyszłą zimę do niego jeszcze wrócę. Aktualnie po prostu staram się pozużywać to, co posiadam. Mydełko, słuchajcie, do rąk właśnie, no w sumie jest przeznaczone do rąk z Balea i to jest wersja sensytywna i to jest mydło lekarskie. Ja to mydło używam do mycia pędzli. Ono nie jest jeszcze w 100% zużyte, natomiast dzięki temu, wiecie, mam czyste pędzle i dodatkowo są one zdezynfekowane. Dlatego kostka tania jak barszcz, a naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Z Make Me Bio zużyłam wodę różaną, do której powiem Wam, że nie wrócę, dlatego że uważam, że jest to za drogi produkt, a wodę różaną można już dostać w dużo niższej cenie. Dla mnie to nie był żaden wyjątkowy produkt z tej marki. No wiadomo, najbardziej uwielbiałam tą wodę waniliową, której niestety nie ma już w sprzedaży. W dalszym ciągu mam taką cichą nadzieję, że Make Me Bio w końcu wprowadzi z powrotem, bo był to produkt, który naprawdę dobrze się sprzedawał i który rewelacyjnie, przynajmniej na mnie na przykład, działa. Co my mamy dalej? Mamy maskę z rosyjskiej firmy Phytocosmetic i to, słuchajcie, była maska z kozim mlekiem i z cedrem i czymś jeszcze. Kupiłam kiedyś, wiecie, bo była tania jak barszcz, ale nie wrócę. To nie było nic, co by jakiś efekt wow robiło na moich włosach, do tego ta maska śmierdziała i ten zapach mi się utrzymywał potem na włosach, co mnie niesamowicie drażniło. Bielenda Micellar Care Fresh Juice. Za dużo chcę powiedzieć naraz, ale lunęło. Ale numer.
Hydroesencja z bioaktywną wodą cytrusową, sok z ananasa, kwas laktobionowy, rozświetlająca, cera pozbawiona blasku. I słuchajcie, ten produkt stał u mnie naprawdę wieki. On jest w moim projekcie Zero, którego aktualizacja się niebawem pojawi. Jak ja go wzięłam do projektu Zero, to jego było jeszcze właśnie mniej więcej połowa opakowania. Zużyłam, ale nie wrócę. Nie dlatego, że produkt był zły, tylko dlatego, że ja się nie mogę jakoś przyzwyczaić i wdrążyć esencji w swoją pielęgnację, w swoją rutynę, a mam jeszcze jedną, którą też zresztą niebawem zobaczycie. Z Hair Doctor, słuchajcie, zużyłam Cala Protect Shampoo, szampon na włosy koloryzowane, który był w boksie, ten Foxy Box, który miałam kilka miesięcy temu. I jak na to, że ten szampon jest drogi, to nie było to nic specjalnego. Nie zauważyłam, żeby robił coś jakieś wielkie wow, także ja bym do tego na pewno nie wróciła. Fajnie było przetestować, ale Kolejny produkt, który, słuchajcie, zużywałam 2 miesiące, dzień w dzień, dzień w dzień, który jest także, czy w sumie był w moim projekcie Zero pielęgnacyjnym, który dostałam od Norinki. Jest to Balea Body Cream Exotische Vanille, czyli egzotyczna wanilia przeznaczony do suchej skóry, słuchajcie, 500 ml. Ja nie lubię kremów w takich wielkich potach, ale on obłędnie, on jest pusty. Nie wiem, czy zobaczycie cokolwiek. Obłędny zapach wanilii. Ja uwielbiam zapach wanilii i to już powinniście wiedzieć w międzyczasie, że zapach wanilii, zapach migdału to są moje ulubione zapachy. Bardzo fajnie nawilżał, tu byłam zaskoczona, jego trzeba było naprawdę opuszkami palców nakładać, ponieważ jak za dużo nałożylibyście, to on się mazał, nie chciał się wchłaniać, ale nakładany naprawdę opuszkami palców był rewelacyjny. Nie nawilżał na calusieńki dzień, ale nawilżał, zmiękczał skórę i skóra bardzo ładnie pachniała. Mimo tego nie wróciłabym do niego, bo to jest po prostu potężne opakowanie. Tutaj z Isany, słuchajcie, zużyłam maseczkę w płachcie foliową, która miała być napinająca. Miała hialuron, witaminę C i E, owoce acai, a ekstrakt z owoców acai i ona była taka rzeczywiście holo.
O, i była podzielona na dwie części, bardzo ładnie nawilżała. Ja nie zauważyłam napięcia, ale nawilżenie jak najbardziej. To jest nowa maseczka, chyba jakaś limitowana edycja, więc mogę Wam bardzo gorąco polecić. Tutaj zużyłam miniaturkę z The Body Shop Vanilla Marshmallow Softening Body Butter, który przepięknie pachniał. Słuchajcie, ej, śnieg sypie i to jak? Nieźle. Po prostu obłędny zapach i dzięki temu przypomniało mi się, jak pięknie nawilżają masła z The Body Shop. Coś fantastycznego. Mamy kolejny żel pod prysznic, kwiat migdałów i magnolia z Balea. No żel jak żel, umył i tyle, nie? Ładnie pachniał i na tym mi zależy. Tutaj z Balei krem do mycia twarzy, który uwielbiam i bardzo gorąco Wam polecam. I też już kupiłam kolejne opakowanie. Jeszcze jedna maseczka z New Qui Young Fantasy Mask. Tym razem to była sówka łamigłówka. Maska na tkaninie, regeneracja, ekstrakt z pomarańczy i olej Monoi. Bardzo fajne są te maseczki z taką płachtą. Sówka była bardzo fajna, bardzo ładnie nawilżyła. Nie mogę powiedzieć, że nie. Kolejne mydełko, które tym razem zużyłam do rąk, było to Oriflame Love Nature Soap Bar Energizing Mint and Raspberry. Powiem Wam, że mięty nie wyczuwałam, malinę jak najbardziej, mydełko bardzo ładnie domywało dłonie, było wydajne, czego chcieć więcej, mogę Wam bardzo gorąco polecić, ja to mydełko dostałam. Z Yankee Candle, słuchajcie, z serii Simply Home zużyłam taki Melt Cup. On się nazywał Holiday Treats i pachniał właśnie tak ciasteczkowo, przepięknie, uwielbiam. Co my tu jeszcze mamy? Już zbliżamy się do końca. Także z Oriflame miałam jeszcze na zapasach, słuchajcie, seria Optimals Hydra Moisture Boosting Serum All Skin Types. I to było serum żelowe, które niestety nie było tak wydajne jak tamto serum na noc, które mi pan Krzysztof podarował. Więc to mniej mi się podobało, ale było całkiem ok. Tutaj z Essence Lash and Brow Gel Mascara, którą zużywam na tutaj odstające baby hairy. Kolejna jest oczywiście w użytku. Jeszcze jeden zapach, czy w sumie próbka, którą zużyłam, to było Paco Rabanne Olympea. Bardzo ładny zapach. Ja już raz to miałam, zużyłam i bardzo mi się ten zapach podoba. Wiecie, że nie mam wanny, tylko prysznic, ale udało mi się zużyć z Balea, z kalendarza adwentowego, taką gwiazdkę. W sumie ona była do kąpieli, o zapachu nektarynki i Nie jagód, tylko kurczę, zapomniałam. No nieważne. W każdym bądź razie to była taka gwiazdka i ja ją sobie łamałam na kawałki i po prostu jak szłam pod prysznic, to wrzucałam na dno brodzika i ona się rozpuszczała. Nie wyczuwałam jakoś mocno jakiegokolwiek zapachu, więc nie wróciłabym, ale no mam jeszcze kilka soli do kąpieli, więc podejrzewam, że też w ten sposób je zużyję. Słuchajcie, jeden z ostatnich produktów, a z pielęgnacji w ogóle ostatni, jest to maseczka z Lusha Don't Look at Me, która wyglądała tak o, to była mała pojemność, bo zaledwie 45 ml. Ja ją wymyłam, więc wy tutaj nic nie zobaczycie. Natomiast to była maseczka, którą mogłam sobie wybrać, kiedy oddałam do Lusha 5 opakowań po właśnie maseczkach, szamponach i tak dalej. Świetna była. Była rewelacyjna. Wyglądałam jak smerf w niej. To była maseczka, która miała sprawić, że wasza skóra będzie bardziej rozpromieniona. I rzeczywiście do tego miała w sobie drobinki peelingujące, gdzie podczas zmywania tej maseczki masowaliście sobie twarz, no i dzięki temu peelingowaliście ją jeszcze. Coś naprawdę bardzo fajnego i jak mówię, kolor był taki błękitny jak u smerfów. Także bardzo fajna maseczka i myślę, <coughs> wybaczcie, i myślę, że do niej wrócę. I dwie ostatnie rzeczy to są woski, które wypaliłam z Yankee Candle. Pierwsza to jest Vanilla Bourbon. Niegdyś jeden z moich ukochanych zapachów, którego już w sprzedaży nie ma, przynajmniej standardowej. A drugi Alfresco Afternoon, który jest bardzo, bardzo intensywny, ale też bardzo ładny, taki troszeczkę świeży. Nie wiem, ale był naprawdę bardzo fajny. No i kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą połowę stycznia. Ja się teraz zbieram, muszę jechać do Ikei. Mam nadzieję, że zobaczymy się niebawem w kolejnych filmikach. No i co? Do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa!